Dzień dobry, witam was wasz najbardziej nielubiany youtuber, czyli ja. Przejdźmy sobie do tej aplikacji. Nie wiem, co my tu będziemy robić, ale niech będzie, że wiem, o co chodzi. To ostatnio się tym bawiłem. Nie jest to trudne. Napiszcie, czy dobrze wyszło. O, U, A, U, A, U, A, U, U, A, U, A, U. Ten typ był trochę dziwny.
Szczerze mówiąc, to mi się nie podoba. Kompletnie mi się to nie podoba. siódmego czerwca. Jesteśmy dwóch tylko. Więc no. Mhm. Tum, turum, tum. Tum, turum, turum, tum, turum, tum, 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 turum, turum, tum, tum. Tum, turum, turum, tum, turum. Tu, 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 tu. Mogą być multi konta, powiadasz. A i tak mam moderatora u niego, to, to nie, to, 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 to. Tu, tu, tu. Uuu, ja tu wszystkich masz pogarniać podobno. <laughs> Moderator YouTube. <laughs> Ja go pierwszy raz na oczy widzę, <laughs> więc, więc i ma zaufanego. Właściciel, administrator, technik, moderator YouTube'a, wspierający, starszy widz, top donator, donator, zaufany widz, Fortnite, P C, konsola, ratowanie świata. Chłopak, nie masz ani konsoli, nie masz ani ratowania świata, nie masz ani u siebie wspierającego, nie masz ani u siebie donatora, nie masz u siebie ani top donatora. Administrator możesz mieć, ale... Wony skymalecin. Say what the... Kot! Nie miał! Ty kurde. Ma fyszały, ma fyszały, ma fyszały.
O, kot przyszedł, miauczy. No nie miauczy. No co miauczysz? Po co miauczysz? Czego miauczysz? No czego miauczysz? Kocie ty kurde jeden. Jest godzina siódma dwadzieścia dziewięć. Niestety chłop jest nieaktywny, więc nie wiem czego albo wyrzucić, albo mu odebrać rangi, niech siedzi. Nawet aktywne. Aktywne. Nieaktywne kompletnie to zabiorę parę rang. Zabiorę technika, zabiorę moderatora. Zabiorę zaufanego. No i w sumie tyle. A coś mi się pokaćkało, to jest dziewczyna chyba. To jest dziewczyna. Dobra, dobra, mam to. Dobra, dobra. Fortnite'owcy, migi. Mm, jak nie chcecie, żebym to młody. Mm. Mhm, chłopy, co grają o dwudziestej drugiej w nocy. Graliście kiedyś w gry o na przykład późnych godzinach? Po ja w Sylwestra. <laughs> No, chyba logiczne i łatwe, nie? Pamiętajcie, jak będzie jakiś quiz. Dobra, jednak tego nie powiem, jednak to zachowam na późniejszy czas. Ale ja się turlam po tej kanapie. Jezus Maria. Jak naleśnik. Nie są chłopy jak ty, no kompletnie, kompletnie.
O, tego nie ma, nie ma, nie ma, nie ma kolonki. Ko. Ko, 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 ko. Ko, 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 kukurydza, kukurydza gotowana. Orzeszki w karmelu. Jestem walnięty, tak jakby patelnią. Turun, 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 turun.
Siema. Ciekawe, czekaj, mam pytanie, co to było? Ja już tutaj niektórych miejscówek nie pamiętam.
A, bo nie byłaś pewny, ja to znam. A to było grane na arenach solo.
Kameruj widok, okej. Dobra, dobra i lecimy jeszcze na jedną miejscówkę.
Trochę wada wymowy mi przeszkadza.
Ten statek i wypływał, bo to jest yy, widmo, no.
No i znowu kot miauczy.
Jeszcze dzisiaj w ogóle
Kot.
youtubera właśnie było pokazywane chyba
Kot. Nie, kot. Kot nie. Dobra, jesteś już kocie ty.
wcześniej. Dobra, dobra, to ty.
Dobra, ja już się nudzę, więc muszę, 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 muszę zjeść śniadanie, więc do widzenia i, i papa. Pa.